Nareszcie, po wielu stuleciach, doczekaliśmy się trzeciego sezonu Powstania Smoków. No dobra, jak publikuję ten film, zostało jeszcze tylko kilka godzin, no ale umówmy się, to jest tylko kilka godzin. Nareszcie LEGO ogarnęło marketing, w końcu się za to wzięło, bo naprawdę ostatnio było fatalnie, gdy na przykład druga część drugiego sezonu wyciekła kilka miesięcy przed premierą. Teraz na dobrą sprawę, gdyby już wyciekła ta trzecia część, no to umówmy się, to jest tylko kilka godzin przed premierą, więc tutaj to wielkiej różnicy to nie robi. Ale jednak osobiście bym wolał, żeby tego dopilnowali do końca i żeby wyszło to równo z premierą. A premiera jest ogólnoświatowa, czyli w każdym kraju o tej samej porze wypuszczą trzeci sezon Powstania Smoków. I nie ma tutaj w tym odcinku zbędnie gadać, bo wygadam się, gdy obejrzę już trzeci sezon Powstania Smoków, a zrobię to na pewno przy popcornie wieczorkiem w czwartek. Oczywiście wszystkie odcinki obejrzę na raz, no bo jakbym mógł zrobić inaczej. A gdy tylko obejrzę, od razu zabieram się za film na temat trzeciego sezonu Powstania Smoków. Mam nadzieję, że ten sezon będzie tak dowalony, jak się zapowiada, bo naprawdę zapowiada się dobrze. Ja już jestem mocno nahypowany na ten sezon i tylko czekam, aż go w końcu obejrzę. Dajcie znać, jakie jest wasze nastawienie przed premierą trzeciego sezonu Powstania Smoków. Ja naprawdę, tak jak mówię, jestem mocno nahypowany i mam nadzieję, że się naprawdę nie zawiodę.